Chodź na spacer, sądzą czytelnicy. Gdy z kimś się łączysz w przyjaźni lub miłości, każde z Was wnosi w tą relację swój plecak z doświadczeniem, trudnościami, przekonaniami. Ideałem by było już na początku znajomości wyjąć wszystko z niego, przejrzeć, zostawić to, co służy, a resztę wyrzucić. Nikt tak jednak nie robi, a siebie samych i drugiej osoby uczymy się z otwartym sercem. Książka Chodź na spacer jest wnikliwym studium przypadku o stawianiu granic, o pracy nad sobą w relacji. Napisana z lekkością historia o rozdarciu między tym, co mówi umysł, a tym, czego chce dusza. Do przeczytania jednym tchem, z ciekawością do końca. Wzrusza i bawi. Jestem przekonana, że w każdym z nas jest coś z Zośki i z Rafała. Uwielbiam, gdy główna bohaterka zapamiętuje ważne i przyjemne wydarzenia, aby wracać do nich w przyszłości. Dzięki nim czuć życie.